Dzień dobry, drogie koziorożce, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu. Moi drodzy, sprawdzamy, co u Was pomiędzy dwudziestego listopada a trzeciego grudnia. Kochani, przypominam, czytanie jest ogólne, nie będzie rezonować ze wszystkimi. Zerknijcie do opisu filmu, tam znajdziecie informacje, co robić, jeśli nie rezonuje, jak słuchać czytań ogólnych, jakie są przyjęte ogólnie też zasady w takich czytaniach, jak to odbierać, co brać, czego nie brać. Pamiętajcie, że w czytaniach na temat miłości i w obszarze pracy niektóre energie mogą się odwracać, bądź też mm, należy je dopasować do swoich indywidualnych sytuacji, więc słuchajcie uważnie. E, ok. Um, oczywiście w opisie też znajdziecie informacje odnośnie umawiania czytań prywatnych, jeśli jesteście nimi zainteresowani. Ja już sprawdzam, drogie strzelce, e, przepraszam, koziorożce. Przepraszam Was najmocniej, przed chwilą robiłam strzelce, stąd jeszcze mi e, zostało, e, nomenklatura mi została, ale już e, mam energię nastawioną na Was. E, dobra, moi drodzy, no to zobaczmy, w jakiej jesteście energii w ciągu tych dwóch tygodni. Mamy trójkę buław. Co odchodzi? Mistrz. Co przychodzi? Um, mamy tutaj, ojej, to jest y, karta księżyca. Ciekawe, że tak została ona przedstawiona. Um, dobrze, wyzwanie. Mamy dziewiątkę buław. Ok. Na spodzie talii mamy dziesiątkę buław. Wow. Wow, cóż za tydzień. No dobrze, to zobaczmy, jak do tego się mają karty wyroczni. Pomiędzy dwudziestego listopada a trzeciego grudnia dla Was, koziorożce. Hmm. Dzikie kwiaty. Będę musiała zerknąć zaraz do książeczki, bo tego jeszcze chyba nie, nie miałam. No i dobra, co jeszcze dla Was, koziorożce?
Zwróćcie uwagę, jakie są podobne te dwie karty. Kosmos, kreatywność bez miar. Bardzo macie duchowy ten tydzień, tak bym na razie stwierdziła, ale poczekajcie jeszcze, dajcie mi odszukać sobie te dzikie kwiaty. Odnowienie, romans, przebudzenie. O, tak właśnie coś mi się duchowo pokazuje. Okej. Okay. Drogie koziorożce, życie troszeczkę Wam w, ty, w ciągu najbliższych dwóch tygodni będzie dokręcało śrubkę. Śrubkę tak naprawdę Waszych wewnętrznych emocji. I tutaj widzę dużo wewnętrznej pracy, którą będzie trzeba przepracować, czy tego chcecie, czy nie. I to jest chyba <laughs> najgorsza wiadomość, czy tego chcecie, czy nie. Mm. Dziesiątka buław mówi o tym, że coś jest zamiatane pod dywan. Jakieś emocje być może. Być może macie dużo zadań i też jest ich za dużo. To jest w ogóle bardzo intensywny czas w pracy, w, jeśli chodzi o obowiązki, o różne sprawy, które trzeba do, dopilnować, przypilnować. I tutaj rzeczywiście to tłumienie i takie, taka próba uniesienia też wszystkich spraw, które macie na głowie, może być trudne i wymagające. Przychodzi do Was trójka buław, a w zasadzie jesteście w energii trójki buław, czyli to jest akurat karta, która dla mnie mówi o takiej sytuacji, kiedy już rzeczywiście musicie przyjrzeć się dokładnie temu, co czujecie w taki sposób aktywny. W sposób aktywny, w sposób świadomy, już tam się pod tym dywanem za wiele nie mieści, już możecie się też czuć przebodźcowani, zmęczeni, więc to przeżywanie tu się pokazuje jako uzmysławianie sobie pewnych spraw. Ja wiem, że buławy nie odpowiadają za emocje, że to są energie kielichowe, ale w buławach mamy działanie, więc trochę tak jakbyście przejmowali działanie nad sprzątaniem. Odchodzi od Was energia mistrza. To jest specjalna karta w talii Osho, która najczęściej dodatkowa, poza siedemdziesięcioma ośmioma też nietypowymi, ale ta karta mistrza mówi przede wszystkim o osiągnięciu właśnie mistrzostwa, o byciu już na samym szczycie szczytów, jeśli chodzi o rozwój duchowy, emocjonalny, zawodowy, miłosny i każdy inny. Trochę mam wrażenie, że odchodzi od Was taka energia myślenia, że macie coś opanowane po mistrzowsku.
Że zaczynacie zdawać sobie sprawę, gdzie, w jakim obszarze jednak nie, jednak nie ma tego mistrza. Że coś, co Wam się wydawało mm, już rozwinięte na maksa, jednak nie jest do końca rozwinięte. Albo zadziała się, zadziało się jakieś niedopatrzenie czy zaniedbanie, które spowodowało, że musicie wrócić do miejsca, które mieliście poczucie, że jest opanowane, tak to nazwijmy. W poprzednich żywotach to, co do Was przychodzi, to przede wszystkim praca na intuicji, praca na emocjach, zagłębianie się w te swoje emocje, czyli znowu wracamy trochę do, do tego przeżywania. Możecie też patrzeć na swoją drogę poprzez wielopokoleniowość. Możecie też zupełnie podświadomie czuć gdzieś jakieś wołanie duszy na zasadzie przepracowywania karmy, lekcji, spraw, które jeszcze pozostały w Was niewyjaśnione. Dziewiątka buław, wyczerpanie jest dla Was wyzwaniem. Ja myślę, że jesteście bardzo zmęczeni, przede wszystkim, na gruncie każdym. I, i to jest to, i ta dziesiątka, i ta dziewiątka, to jest ta ym, śrubka dociskająca, o której mówię. Myślę, że y, po prostu energia bardzo Was mocno ciśnie, bo wie, że jeżeli tego nie zrobi, takie też mam wrażenie, to Wy nie, yy, nie będziecie na tych emocjach zbyt chętnie pracować. Jesteście znakiem ziemskim, jesteście znakiem bardzo pragmatycznym, praktycznym. E, świat emocji nie jest Waszą mocną stroną. To nie znaczy, że nie czujecie, czy nie przeżywacie wielu rzeczy, czy nie macie głębokich emocji. Nie, nie. Tylko umówmy się, nie jest to coś, co sprawia Wam frajdę. Tak, tak jak na przykład dla skorpionów nurzenie się w tych emocjach, tam taplanie się w tych głębinach, cieniach i nie wiadomo co jeszcze. A trochę na ten temat wiem, bo mam ascendent w skorpionie i po prostu mogłabym to robić godzinami. Um, I jest to po prostu jak kąpiel w ciepłej wannie z bąbelkami. To Wy nie, nie macie takiej przyjemności z tego, tak? Umówmy się. Tak mi, tak mi się przynajmniej wydaje. Dajcie znać w komentarzach, jeśli jest inaczej, ale to chyba nie jest coś, co, co lubicie i stąd jest też ten nacisk wszechświata, dlatego że coś tutaj definitywnie jest do zrobienia i właśnie teraz. Dlaczego właśnie teraz? Pewnie na to pytanie bardziej odpowiedziałaby astrologia bądź też y, jakieś aspekty numerologiczne, ale y, no, taka jest odgórna decyzja, że tak powiem. Dzikie kwiaty mówią o tej właśnie też odnowie, o być może o romansie, dla niektórych jeszcze będziemy to sprawdzać, ale dla mnie te dzikie kwiaty to jest um, odrodzenie trochę na, na bazie tego, co uda Wam się wypracować w tym czasie, zrozumieć, rozpoznać, nazwać, zdefiniować, poukładać. Macie tutaj sporo y, przestrzeni do mm, przerobienia. No i y, mamy ten bezmiar, kosmos, kreatywność.
Dla mnie jest to energia, która mówi o Waszym otworzeniu się na właśnie ten bezmiar, na też kreatywność w tym kontekście, że będziecie szukać odpowiedzi. Takie mam poczucie. To nie jest dla Was typowa <laughs> energia, ale takie mam wrażenie, że będziecie, zaczniecie sobie zadawać bardzo istotne pytania. Będziecie właśnie nurkować głębiej. Zdacie sobie sprawę z tego, że tam jest głębiej, tam jest więcej, że wcale te, te, te wszystkie sprawy nie są takie oczywiste. No, bardzo duchowy macie te dwa tygodnie, bardzo. No, ale to mówiłam już na początku. <clears throat> Dobra, zobaczmy w takim razie, co w miłości od dwudziestego do trzeciego, dwudziestego listopada do trzeciego grudnia. Słuchajcie, wyszły mi dwie, jak nic. Sukces i flow. Sukces i flow. No, zaraz zobaczymy, jak to się ma do kart tarota. W tym flow pojawia mi się taka łatwość płynięcia z prądem sytuacji. Sukces może mówić o tym, że będziecie mieć jakiś sukces i po prostu popłyniecie za tym sukcesem, popłyniecie też za tymi wskazówkami, bądź też za prądem, który gdzieś tutaj się pojawi. Zaraz zobaczymy. Ok. Paź kielichów. Głupiec. As denarów. Hmm, hmm, hmm. Ósemka buław i dwójka buław. Na spodzie talii mamy diabła. To jest też wasza energia. Ok. Bardzo możliwe, że wy już wiecie, czego chcecie. Albo ktoś ma na was oko, <laughs> albo ktoś wie, czego chce z wami. Tu nie mam poczucia, żeby były jakieś wątpliwości.
Jedyne co, to możecie nie być pewni, jak do tego ma się druga osoba, bądź też e, jeśli to jest zdecydowanie tej drugiej osoby, to ona może nie do końca wiedzieć, jakie Wy macie stanowisko. Teraz tak, zacznijmy od singli, bądź też osób bez nikogo, e, albo z kimś, ale nie w związku. Tu pojawiają się jakieś, jakaś komunikacja emocjonalna. To mogą być e, zaczepki es em esowe, ciepłe rozmowy, drobne, drobiazgi, ale też mogą być przeprosiny, jeśli u kogoś coś się wcześniej wydarzyło. Mamy tutaj definitywnie rozpoczęcie nowej relacji. Nowej relacji, głupiec, as denarów. Zaryzykujmy, idźmy w to. Jest dobrze, płynie nam się dobrze, właśnie to flow, ten sukces, idźmy. Chcemy pracować, chcemy razem pracować nad związkiem, nad relacją. Wejdźmy w to i będziemy w razie czego decydować na bieżąco, jak się sprawy mają i w którą stronę chcemy pokierować tą relacją. Ale na razie zobaczmy, jak jest. Jeśli chodzi o pary i związki już z jakimś tam stażem, tu jest nowy rozdział. Nowy rozdział. Na zasadzie prac-, wypracujmy sobie coś zupełnie nowego, lepszą jakość. Być może pogłą-, pogłębiajmy naszą stabilizację, zainwestujmy. Słuchajcie, as denarów to jest energia, która albo długo do Was szła, szczególnie dla nowych relacji, ale też długo idzie później, po tym jak się wydarzy, czyli jest to inwestycja długoterminowa. Nawet jeżeli jest to szansa, to jest to szansa na długą, na długi termin, na coś, co będzie trwało, trwało. Więc ten as denarów tu pokazuje nam się też w kontekście wnie-, wznieśmy tą jakość naszej relacji na wyższy poziom. Wypracujmy to sobie. Podejmijmy decyzję, w którą stronę chcemy, żeby ta relacja szła. I tak naprawdę u Was przekaz jest tak jasny, że nie widzę tutaj nic więcej, co mogłabym Wam e, powiedzieć. <laughs> Są dwa krótkie przekazy. Tak, tak u Was wychodzi, koziorożce, więc zobaczmy, e, a najpierw e, zobaczmy mm, romantyczne anioły, co nam jeszcze podpowiedzą. Stąd ten sukces. Stąd ten sukces. I ja uważam, że macie tutaj sukces e, w, w Waszych relacjach. Dzieci.
Dzieci e, mogą doty- dotyczyć Waszych związków, Waszych relacji, może dlatego też chcecie podążyć za e, tym impulsem. U niektórych z Was tu może się pojawić nowy członek rodziny, bądź też e, ciąża może być inicjatorem tego, że okej, idźmy, więc niektórzy, niektórzy mogli nawet wpaść tu, ale e, tendencja jest bardzo pozytywna, jeśli chodzi o tą prognozę. I też może tutaj oczywiście być kwestia wewnętrznego dziecka. W jaki sposób dziecko, temat przewodni dziecka wpływa na to, że, że chcecie, że próbujecie, że walczycie, że nawet nie walczycie, że, że chcecie to budować po prostu. Paź kielichów czasami też jest dzieckiem, reprezentacją już takiego dziecka, powiedzmy sobie, w wieku do tam osiemnastu. Dobrze, zobaczmy. I w ogóle taka osoba, którą trzeba się zaopiekować, to, to też jest paź kielichów. Zobaczmy, jakie rady dla Was, drogie koziorożce. Okazja. Okazja i szansa. Mm? Ten as denarów. Okazja i szansa. Pozostań pozytywny. No zdecydowanie. Też bym Wam to samo powiedziała, bo tu się nie ma co martwić w ogóle przy tych kartach. Tam jest coś lepszego. I teraz tam jest coś lepszego. Yy, powiedziałabym tak. Yy, Dla niektórych z Was może być to informacja, że tam za rogiem jest coś lepszego. Właśnie w tej relacji, właśnie w tym związku. Ale może być też dla niektórych z Was informacja, i mam wrażenie, że to jest bardzo specyficzne i dla znacznej mniejszości, że może będziecie decydować pomiędzy dwiema różnymi osobami, albo może będziecie tutaj decydować w tej dwójce buław, czy wracać, albo czy w ogóle robić coś z tą relacją. To na początku, szczególnie dla osób, które są na początku i na przykład mają więcej niż jedną opcję, albo y, rzeczywiście wchodzą w nową relację i zastanawiają się wejść, a może jeszcze na coś poczekać, a może jeszcze tego nie rozwijać i intuicja Wam podpowiada, że nie jestem przekonana, nie jestem przekonana. Jeżeli rzeczywiście macie takie poczucie, że może być tam coś lepszego, jesteście na samiutkim początku, to może warto jest posłuchać. Pamiętajcie, że Wasza intuicja i też świadomość tego, jak wygląda Wasze życie, ma pierwszeństwo nad taką ogólną prognozą, więc, więc już dostosujcie sobie <laughs> tą ostatnią radę tak, jak, jak uważacie, że, mm, że jest ona dedykowana Wam. No dobrze, zobaczmy w takim razie, moi drodzy, pracę, pracę i finanse, drogie koziorożce.
Ósemka mieczy w odwrocie. Piątka buław w pozycji prostej. Ósemka kielichów w odwrocie. U, mag w pozycji prostej. Ciekawe. As kielichów, ależ macie tutaj zwrot akcji. E, mamy kapłana na spodzie. Hmm. Mamy kapłana na spodzie. Dobra. E, u niektórych z Was może być sytuacja taka, że ktoś blo- blokuje Wam rozwój. Ktoś Wam blokuje możliwości. E, to może być osoba, która jest bardzo tradycyjna, albo firma, która jest bardzo tradycyjna. E, może też ktoś mieć autorytet ogromny, mimo tego, że się myli, przynajmniej tak karty wskazują. Jest to tak zwany fałszywy mentor, bądź też fałszywy doradca, ale wypracowała sobie ta osoba już jakieś stanowisko, czy jakieś silniejsze miejsce. No i teraz może z tego punktu zarządzać w pewien sposób waszą karierą. Konkurencja Wam się pokazuje dosyć mocno. Być może też będzie trzeba trochę się zetrzeć w taki pozytywny też sposób, bo też konkurencja powoduje akurat w tym znaczeniu i przy y, tych okolicznych kartach, że ona będzie na Was działać pozytywnie. Znaczy Wam się będzie chciało trochę bardziej, trochę mocniej. E, mogliście też mieć chwilę zwątpienia, ale ja u wielu z Was, szczególnie u tych, którzy zatracili serce, wiarę w to, że mogą się gdzieś rozwijać, albo że będą w końcu robić to, co kochają, czy to, co lubią. Tu się nam pojawia karta powrotu, więc przy tej karcie powrotu są dwie możliwości. Albo Wy faktycznie wracacie z powrotem na, jakąś, na jakieś miejsce, posadę, bo myśleliście, że gdzieś jest może lepiej, albo gdzieś się spełnicie bardziej i kompletnie się rozczarowaliście, albo nie znaleźliście pracy i wracacie. To może być też wracanie na poziomie tylko emocjonalnym. Nawet mogliście fizycznie nie wyjść z firmy, ale może się rozglądaliście i może się rozczarowaliście, więc wracacie z powrotem do miejsca, które nie, nie jest dla Was właśnie mocno rozwojowe. Albo też dochodzicie do wniosku, że mimo że nie ma spełnienia emocjonalnego, no nie macie za, za bardzo możliwości innych. Albo nie widzicie tych możliwości, dlatego że one się tutaj dopiero manifestują. U niektórych z Was się manifestują. Niektórzy z Was zastanawiają się nad własnym biznesem, własną firmą. Niektórzy mogą też mieć własną firmę, ale pracować na zasadzie, nie wiem, umowy o współpracę i ponieważ są pewniejsze pieniądze albo bezpieczniejsza sytuacja. I tutaj też karty mogą wskazywać na to, szczególnie w obrębie maga, że macie takie poczucie, kurczę, gdybym mógł, mogła rozwijać swoją firmę na spokojnie, gdybym miał, miała kapitał i, i poświęciłbym, poświęciłabym temu odpowiednią ilość czasu, to wtedy naprawdę byłaby dla mnie satysfakcjonująca sytuacja. A tak to muszę osiem godzin poświęcać w pracy na coś, co nie lubię robić, nawet jeżeli mam własną firmę, to nie mogę się do końca spełniać. Także tutaj macie trochę energii szarpanych. I z jednej strony szukacie, z drugiej strony nie możecie znaleźć, z jednej strony chcecie spełnienia i macie pozytywne nastawienie do tego, żeby się sprawdzać, żeby podnosić sobie poprzeczkę, żeby być może też konkurować z innymi. Z drugiej strony tak jakby Wam nie dawano pola do popisu, bądź też Was nie doceniano. No i dla mnie jest to sytuacja, w której jesteście, macie część potrzeb zaspokojonych w tym miejscu, a ciągle macie jednak jakiś niedosyt zawodowy, że może można by było inaczej albo lepiej. Zobaczmy, co jeszcze nam powiedzą karty księżycowe. Księżycologia. Twoje marzenia potrzebują praktycznego planu. I to jest dla Was główna wskazówka, jeśli chcecie tego spełnienia. Dlatego, że ja mam wrażenie, że tutaj jest właśnie ta manifestacja, co ja bym chciał, co ja bym chciała, jak chcę się, że Wy to gdzieś wiecie też głęboko, co potrzebujecie do tego spełnienia, ale właśnie nie idą za tym działania. Nie idą za tym działania, bądź też nie idą za tym rozwiązania. Tu też nie widzicie tych rozwiązań w ósemce mieczy. Tu też czujecie, że nie macie wyjścia. Pamiętajcie o tym, ja zawsze o tym mówię. Słuchajcie, na tym krześle ta postać siedząca, zwróćcie uwagę, możecie tego dobrze nie widzieć, ona ma przywiązaną tylko jedną stopę i to jeszcze takim luzem, wiecie, ja to widzę bliżej, więc widzę, że spokojnie ona tą stopę może wyciągnąć i może po prostu wyjść, bo tak naprawdę na górze tej postaci nic nie trzyma. Ona może po prostu wysunąć stopę, wstać i iść. <laughs> Więc myślę, że są rozwiązania dla Was, może niekoniecznie idealne, takie jakbyście sobie życzyli. Czasami nie można mieć ciastka i zjeść ciastka. I o tym mówi ósemka mieczy, że czasami szukamy rozwiązania idealnego, które jest rewelacyjne na wszystkich płaszczyznach, ale tutaj trzeba się liczyć z pewnym, z pewnym kompromisem, bądź też z pewną stratą. No i może dlatego nie możecie wyjść z tej ósemki. Zobaczmy w takim razie, jakie rady są dla Was.
W kwestii samego pieniądza i pracy pieniądza to nie widzę tutaj za dużo, więc nie będę naginać rzeczywistości, jeśli nie widzę. Także może będzie status quo po prostu, jeśli chodzi o Wasze finanse i nic się nie zmieni. Zobaczmy, jakie rady dla koziorożca. Mamy ducha motyla. Transformacja jest piękna. Transformacja, mam wrażenie, że u Was też przechodzi wielopoziomowo i na płaszczyźnie gotowości mentalnej, i na płaszczyźnie gotowości emocjonalnej, i na znalezieniu właśnie praktycznego planu. Ale coś mi się wydaje, że, <laughs> że będziecie tego rozwiązania szukać. E, co jeszcze? Czas na współpracę. Ta, ta współpraca może być istotna na wielu, znowu, wielu tematach i wielu obszarach. Po pierwsze, może chodzić o współpracę w obecnym Waszym miejscu, gdzie mimo tego, że się nie spełniacie, potrzebna jest większa otwartość albo większa chęć współpracy, nie stawianie barier, czy też nie okazywanie, że a, nie chce mi się, a, nie lubię tej roboty, bo to może Wam, to może nie pomagać może w ten sposób. Ale też może chodzić o czas na współpracę na zasadzie rozejrzyj się dookoła, zapytaj też osób, które już odniosły sukces tam, gdzie Ty chcesz odnieść sukces, jaka była ich droga. Otwórz się na rady, otwórz się na być może jakiś mentoring, być może na poprowadzenie. Tylko pamiętajcie, żeby nie wpaść w tego fałszywego mentora, czyli żeby nie wpaść w osobę, która teoretycznie jest na piedestale i odniosła niesamowity sukces, ale tak naprawdę ja znam wielu taki, takie, takich um, ludzi, którzy siedzą na tym tronie i mówią, że nauczą wszystkiego swoich podopiecznych, ale tak naprawdę oprócz kazań i um, przeglądania się w oczach tych podopiecznych, którzy patrzą na nich z podziwem, nie wnoszą nic konkretnego i nie wnoszą w ich życie też żadnych praktycznych rozwiązań. Więc uważajcie na takich ludzi, ale może, może właśnie przy tej współpracy też coś się objawi dla Was ważnego. Och, tu jest chyba jeżowiec, duch jeżowca, tak mi się wydaje, że to jest jeżowiec. Czas na umysł początkującego i to jest bardzo ważne, bo kiedy zaczynamy nowe przedsięwzięcie, kiedy zaczynamy nowy projekt, nowy plan, też plan wyjścia z sytuacji, która nas nie satysfakcjonuje, musimy znowu postawić się w roli ucznia, czyli ja nie wiem. Bardzo często zdarza się tak, że mamy jakąś, um, jakiś pomysł na biznes albo jakiś pomysł na to, jak możemy się rozwijać, a potem rynek weryfikuje, klienci weryfikują i tak naprawdę to, co zaczęliśmy w takim kształcie, w jakim sobie myśleliśmy, że będzie to działać, yy, potem się wywraca o sto osiemdziesiąt stopni, zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Ja pamiętam, jak zaczynałam swój kanał yy, prawie trzy lata temu, yy, ten tarotowy.
Z kompletnie inną wizją niż z tym, co mam dzisiaj. Z kompletnie inną ofertą niż z tym, co mam dzisiaj. Tak klienci i tak zapotrzebowanie rynku zweryfikowało, że mój start versus to, co jest dzisiaj i to się będzie ciągle zmieniać na pewno. Bo tak jest. Tak jest, jak się coś robi samodzielnie, samemu, wychodzi się z tym do ludzi, oni to weryfikują i um, to jest też dla Was właśnie taki czas, żebyście mieli świadomość. Będziecie się potykać, będzie trzeba się zmieniać, będziecie popełniać błędy, ale właśnie przez to, przez tą otwartość, przez ten umysł początkującego, na tej płaszczyźnie możecie zbudować coś, co rzeczywiście przyniesie Wam hipersatysfakcję i mega prosperujący biznes. Och, się nagadałam. Ja to wiecie, lubię takie klimaty bardzo. Znaczy też pracuję dużo z przedsiębiorcami takimi rozpoczynającymi, więc może dlatego tak popłynęłam tutaj, <laughs> bo to taki mój temat. Dobrze, drogie koziorożce, to wszystko, co mam dla Was. Bardzo Wam dziękuję za bycie, za oglądanie. E, moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Niech się dzieje, niech się darzy. Życzę Wam wspaniałego dnia bądź wieczoru, w zależności od której oglądacie ten film. E, my się widzimy już niedługo w kolejnych e, filmach, w kolejnych rozkładach, także do zobaczenia.